Rok 2011. Od wirusa ginie 99% populacji Ziemi. Trevor Goodchild wynajduje lek. 5 milionów ocalonych chroni się w ostatnim ziemskim mieście, Bregnie. Dynastia Goodchildów rządzi ponad 400 lat. Po pewnym czasie rodzi się ruch oporu. Aeon Flux.
Some call Bregna the perfect society.
Wielu uważa, że Bregna to raj.
Some call it the height of human civilization.
Szczyt ludzkiej cywilizacji.
But others know better.
Ale inni znają prawdę.
The Goodchilds built Bregna to ensure us a future.
Goodchildowie zbudowali Bregnę, żeby zapewnić nam przyszłość.
They built the Relical, a memorial to remind us of what we've survived.
Stworzyli też Relico, żeby nam przypominał, co przeszliśmy.
They built walls to protect us.
Zbudowali mury dla naszej ochrony,
They tell us that outside, nature has retaken the world.
bo jak twierdzą, światem poza murami znów zawładnęła dzika przyroda.
But the real problems lie within.
Jednak prawdziwe problemy czają się wewnątrz miasta.
We are haunted by sorrows we cannot name.
Mamy dziwne lęki, odczuwamy niewytłumaczalny smutek.
People disappear, and our government denies these crimes.
Ludzie znikają, a rząd lekceważy problem.
The Goodchild regime provides for us as long as we stay quiet.
Dba o nas, póki siedzimy cicho.
So we trade freedom for a gilded cage.
Wyrzekamy się wolności, by żyć w złotej klatce.
But there are rebels who refuse to make that trade, who fight to overthrow a government that silences us,
Ale jest garstka ludzi, dla których wolność jest wszystkim. Ludzie ci chcą obalić rząd, który zniewolił Bregnę.
who fight in the name of the disappeared.
Walczą w imieniu zaginionych.
They call themselves the Monicans.
Mówią o sobie Monikanie.
I am one of them.
Jestem jedną z nich.
Now we can move forward.
Wreszcie możemy zacząć żyć.
To live once.
Tylko raz, ale całą pełnią.
For real. And then give way
A potem ustąpić innym, którzy może będą żyć lepiej.
to people who might do it better.
Hey, Catherine.
Katrin?
Will I see you again?
Zobaczymy się jeszcze?
To live only once,
Żyć tylko raz,
but with hope.
ale mieć nadzieję. Reżyseria. Scenariusz.